Pieśń 14. Cudzoziemko. Sam sobie zadaję pytanie, do jakiego momentu samotność i zapomnienie są błogosławieństwem? Do jakiego momentu zamyślenie, gdy wzbierają wody, oznaczać może decyzję, by żeglować w kierunku Twojego kosmosu? Uciszenie jest słuszne, kiedy przed nami fantom przeciwległego brzegu i cisza jest gęstwiną, co zarasta sitowiem i echem, zwierciadłem, w którym jawi się wizerunek śmiertelnych, którą z komnat zapomnienia teraz zamieszkuję? Czy jestem z tobą, cudzoziemko? A może nieustępliwa jest moja ślepota, kiedy tak przemierzam wszystkie te alkowy, gdzie snem wiecznym odpoczywa jakże piękna śmierć.